Pani poseł. Bardzo proszę, pan poseł Janusz Korwin-Mikke, Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja krótko bardzo, bo my lubimy trzymać się zasady pomocniczości. Co można załatwić niżej, to nie ma sensu załatwiać wyżej. Dlatego też nie ma powodu, by centralizować taką rzecz jak tam sanitariat, czy weterynaria, czy cokolwiek. Dlatego też uważamy, że ta ustawa jest niepotrzebna. Nadmiar centralizacji na ogół szkodzi, ponieważ ryba psuje się od głowy. A poza tym przypominam sobie sytuację, w której Rosjanie wkroczyli do Bułgarii i okazało się na 2 dni po ich wkroczeniu, że wszystkie stanowiska aż do powiatowego inspektora były obsadzone już przez Rosjan. PiS podobnie obsadza wszystkie możliwe stanowiska i podejrzewamy tak naprawdę, że o to chodzi. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł.